Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Szanowni Państwo, to test, nie wojna, to próba sił. To jest test dla nas wszystkich, dla polityków i dla całego narodu. Przepraszam, że tak pompatycznie, ale to jest niezwykle istotne. Wiecie Państwo, jak to się zaczęło? Niewątpliwie to jest prowokacja rosyjska i białoruska. Zaczęło się od zatrzymania naszego duchownego, naszego zakonnika na Białorusi. Twierdzenie, że to jest agent naszego wywiadu, jakieś kompletne, kompletne bzdury, nie mające absolutnie odniesienia do rzeczywistości. Próba. Oni przed tymi ćwiczeniami Zapad chcieli koniecznie mieć pretekst. I pretekst, wszystko jedno jaki, i tak by się wydarzył. Wiecie Państwo, to jest za daleko, ale to tak jak wiecie, z radiostacją w Gliwicach. Musiał być pretekst. To nie wojna jest to. Na razie nie możemy ulegać panice. To jest po prostu test. I test, wydaje mi się, że zdajemy. Wiecie Państwo, odpowiedzią na to, po pierwsze, było twarde nasze postanowienie o zamknięciu granic z Białorusią. Wiecie Państwo, to jest dla Białorusi bardzo poważny cios, bo zamknięcie między innymi Małaszewicz to są wrota do Chin. To są wrota do Chin. I wiecie Państwo, to, proszę, wiecie Państwo, i tutaj nastąpiło to, co oni planowali wcześniej, bo oni podczas tych manewrów Zapad planowali sprawdzić system naszej obrony przeciwpowietrznej, znaczy przeciwlotniczej, czy obrony powietrznej. I spróbowali te wszystkie systemy zobaczyć. Dobrze, że ta reakcja jest taka. Pomogli nam sojusznicy, pomogli nam między innymi Holendrzy i ich F-35. Dzisiaj rano był u Konrada Piaseckiego generał Bieniek. Pozdrawiam cię serdecznie, masz teraz dużo pracy.
Bardzo się cieszę, że jesteś doradcą pana ministra Kosiniaka i że pomagasz. I wiecie Państwo, generał Bieniek powiedział tak oszczędnie to, co mógł powiedzieć, że wymuszał z niego redaktor Piasecki, ale już wiedział, że ta informacja tak się wyda. Jeden z dronów jest cały, wylądował, to znaczy no, został wyłączony. I NATO posiada różne systemy, my posiadamy różne systemy obronne. I słusznie powiedział pan komandor Dura, że no to jest niezwykle drogie, że my używamy bardzo drogiego sprzętu do zestrzeliwania dronów, ale o to Rosjanom chodzi. Inaczej nie można w tej chwili. Inaczej nie można. Nie możemy wszyscy ulegać panice, musimy się skonsolidować. Teraz jest taki test prawdy dla prezydenta Nawrockiego. No muszę tak teraz mówić w tym momencie, tak będę mówił, bo teraz destabilizacja jest czymś najgorszym i kłótnie wewnętrzne. Mamy test, jak zachowają się politycy. Czekam, co zrobi Jarosław Kaczyński, który w końcu powinien się spotkać z Donaldem Tuskiem, który ta sytuacja, wiecie, dźwięczy mi w uszach wiersz Władysława Broniewskiego <laughs> Bagnetna broń. To nie jest zbyt pompatyczne, ale tam jest taka druga zwrotka, że są w ojczyźnie rachunki krzywd, obca dłoń ich też nie przekreśli, ale krwi nie odmówi nikt. No i tam jest, że wysąć ją z piersi i z pieśni, no to jest to tak poeci piszą, nie, my musimy to robić racjonalnie. Reakcja rządu jest bardzo dobra. Rano było, od samego, tak powiem, świtu było spotkanie w BBN-ie. Teraz jest, kiedy to nagrywam, trwa posiedzenie rządu. Wydawało mi się, że byłoby słuszne, żeby prezydent Nawrocki porozumiał się z naszymi sojusznikami, pewnie się porozumie, szczególnie ze Stanami Zjednoczonymi i poczekamy na ich reakcję. Reakcja musi jakaś być. Ja pamiętam, kiedy jeszcze poprzednia administracja amerykańska uruchomiła, no bo to zobligowała do tego Kamińskiego i Wąsika de facto do zahamowania olbrzymiego przemytu papierosów przez Polskę. Jak Państwo pamiętacie, były no praktycznie pozamykane przejścia graniczne z Białorusią. Tam mieliśmy straszny problem, no bo po prostu ze względu na skorumpowanie nie było wsady tych przejść. I wtedy, kiedy zostało to zamknięte, na podstawie informacji naszych sojuszników, jaki ten proceder, jaką ma skalę, Łukaszenka zawył. To było robione w ramach retorsji, w ramach tego ataku hybrydowego. Jak wiecie, przypominam wam, że na tej zaporze na granicy Wąsik chciał zainstalować 2000 chińskich kamer. Wiemy, jaką mamy teraz sytuację międzynarodową. Znamy to słynne spotkanie w Pekinie. To w jaki sposób dzieli się świat i pomyślcie Państwo, że w tym czasie mielibyśmy 2000 chińskich kamer. U nas postępujemy bardzo racjonalnie, bo w sytuacji, kiedy są zamknięte przejścia graniczne z Białorusią, polski pociąg jedzie do Chin. Możemy z polskim pociągiem pojechać do Chin. Czekam na rozwiązanie tej sytuacji. Przyznam się Państwu, że nie myślałem, że to będzie tak szybko. Teraz te spory wewnętrzne powinny zejść na drugi plan. Wiem, że jest jakiś atak służb na kanały Janka Pińskiego, moje i ludzi z nami związanych. Jest polecenie, żeby nam te kanały zamknąć. Polecenie służb i polecenie ABW, AW, CBA. Strasznie ich to boli. To jest niemożliwe, bo nie da się zamknąć kanałów, się otworzą inne. Jesteście wy, powinniście być rzetelnie informowani. Taką informację otrzymałem po tym materiale, kiedy dziwiliśmy się premierowi Tuskowi. Teraz ten materiał schodzi na daleki plan. Teraz są dużo ważniejsze rzeczy i po pierwsze musimy nie ulegać panice. Na razie, jak widzicie Państwo, tutaj ten egzamin zdają wszyscy. Czekam, jak zachowa się teraz pan prezydent Nawrocki. Mam nadzieję, że nie będzie się opierał już na tych strategach takich jak pan Bielan czy pan Kamiński.
Pan Przydacz dzisiaj może przeprowadzi normalną rozmowę z panem ministrem Bosackim i nie może być tak, że pan prezydent jeździ za granicę i mówi coś złego o polskim rządzie. To jest wykluczone. Teraz musimy się skonsolidować. Działajmy. Niewątpliwie będziemy Państwu przekazywać prawdę, czy oni nas straszą, czy nie. Czekamy. Powiem Państwu, że czekam na reakcję Stanów Zjednoczonych. Uważam, że teraz już nie ma wyjścia, bo tak jak Państwo widzicie, Putin pokazał Donaldowi Trumpowi, no po prostu, że na nic było to spotkanie na Alasce, te kroki pojednawcze. Widać, że Trump chciał za wszelką cenę unikać jakiejś tej eskalacji tych wszystkich działań. Na to trzeba tak spokojnie spojrzeć. No to się nie udało. Jeżeli Stany Zjednoczone zdecydują się w tej chwili na sankcje ekonomiczne, wszyscy, no to pewnie wygramy. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o pilne oglądanie i monitorowanie, czy jesteśmy. Proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału, czy naszych kanałów. Bardzo Państwu dziękuję. Jeszcze raz do widzenia.